Marek Dąbrowski, Całusy. Patrzcie, patrzcie, jak się rusza. Znowu dała mi całusa. Chwalił się mały zajączek, gdy spotkali się na łące. Jerzyk, zając, łoś i kot, który nie pochodził stąd. Jerzyk mały mówi tak: rano już mi dała znak. Spotkaliśmy się przy brzegu, trochę w marszu, trochę w biegu. Zimno było, pora taka. Rankiem dała mi buziaka. Łoś potrząsa w złości głową. Mnie też dała, daję słowo. Też buziaka ja dostałem, wtedy, kiedy ją spotkałem. Kot, co przyszedł ze wsi tutaj, nogi swe poprawił w butach i powiedział o tym także, że całował ją przy wiadrze. We wsi gdzieś daleko stąd, tam zazwyczaj ma swój kąt. Kilka przyszło zwierząt jeszcze. Tę historię tako streszczę. Wszystkie całusa dostały, ten co duży, ten co mały, całowane na ochłodę, kiedy piły z Wisły wodę. Tak, to Wisłę całowały i odbicia swe widziały. Z lasów, łąk ich całe mrowie o całusach ci opowie.